To widziałeś kiedyś?
No.
Już kręcisz? No, dobra.
Jeszcze nie.
Już.
Na trzy, cztery. A ty co nie komentujesz? Trzy, cztery. Kurde. Weź te trefy. Przemek, jesteś dzielny. Pomogę ci.
Czopie, ty niedługo Nautilusem zostaniesz.
Aaaa! <laughs>
Mówiłem, że zostaniesz Nautilusem niedługo.
Wiesz, te momenty, jak oni <laughs> chodzą na materacy, to możesz wspominać.
Ładary został.
Dam, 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 dam. Stepie szerokim, stawie... Nie, nie, nie. Stawie głębokim, to, którego ogień nawet szczup, szczupaka nie zje.
Nawet szczupaka. Nie. O ty!
Ty, artyleria z brzegu!
Artyleria!
Nie, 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 nie! Ty miałeś komentować, ty idioto!
Komentować miałeś ty!
Trafiony, zatopiony. Dobra, bijemy się dalej. No już.
No tak.
To trochę odpłyńmy. Drasło mnie! No.
A mnie nie.
Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Kierownik, nie rozkładaj się tak.
No!
Oż ty kurde!
Nie, Piędruś, przestań. Załatwię ich, tylko już się tobą zajmę.
Czemuś co ty tyłem będziesz atakował?
No muszę, żeby mnie kamera złapała.
Jezu! <laughs> Jak on to zrobił? Jędrek, nie rób tego więcej! Dobra. Trzy, cztery.
No zobacz, gdzie go masz tyłem do siebie, ty!
Jędrzej?
Ty masz ich filmować, a nie mnie.
Jeszcze nie koniec.
Teraz w ramach relaksu będzie jezioro łabędzie.
Może starczy tego.
Copie! Będzie jezioro łabędzie w ramach relaksu.
Co?
No. Jezioro będzie Dariusz na materaca.
Patrz, wstaję! Aaaa!
Uwaga!
Wstaję!
Renatko, tu, popatrz. Uwaga.
O!
O.
Jędrzej! Łam.
O!
Weź tej powiedz, że to wyłączyła.
O!
Co dalej?
Dobra, wyłącz! Się kręci, no.
Jezu.
Wyłącz już, Renata.
Wyłącz, to jeszcze Marka nakręcimy.
Markę to nam jej trzeba, ale... Nad Bugiem.
No właśnie.
No właśnie. Idziemy na dwóch teraz?
No.
A pali się już taki znak, że się bateria kończy.
Nie doleciał. Nie doleciał. Keep Junior Jędruś jest, Keep Junior.
Oj, ty mnie denerwujesz.
Oj, ja wiem, co ja robię.
Wydaje mi się, że ty nie wiesz.
Jędrzej, co to za mężatka, powiedz lepiej?
No?
Co to za mężatka?
No.
Tak oderwana przez ścianę.
Nie wiem.
Ładna jakaś?
Owszem.
Ile lat?
U mężatki nie ma wpadki. Przeleciał.
A skąd wiesz?
Tam, trochę.
Co by się nie gada?
No, jak nie nieznane.
Copie!
To nam po silnikach dać, czyli po nogach.
Odłamkowy ładuj!
Renata, chodź tak napaliłem.
Ognia!
A?
Ręce mam mokre.
Tu, tu jest ręcznik.
Ładuj!
Nie chcę się ruszać. Weź lepiej.
No chodź, zanim pójdziemy nad Bug, bo nie chcę, żeby mi ta woda się dostała w ogóle do...
Nie wstanę się.
Ognia! Ognia!
Hurra!